Stoimy na poście, GS i ZZ, agresywnie jak partyzant, profesjonalni jak armia. My armią partii, my armią narodu, nasze poświęcenie zbuduje nową Polskę. Nie na próżno my zwani zdrajcami, nie na próżno jesteśmy nękani. Święte słowa Lwów na zawsze Polski pamiętamy z czasów Piłsudskiego. Święte słowa Lwów na zawsze Polski pamiętamy z czasów Piłsudskiego. Wschód chce lojalność, Zachód, żeby nas zniszczyć, możemy obrócić to na naszą korzyść. W naszym życiu wyznaczono nam obowiązek ocalić nasz naród przed Ameryką. Nie na próżno my zwani zdrajcami, nie na próżno jesteśmy nękani. Święte słowa Lwów na zawsze Polski pamiętamy z czasów Piłsudskiego. Święte słowa Lwów na zawsze Polski pamiętamy z czasów Piłsudskiego. Nie możesz nam mówić do przyjaźni z degeneracją, nie warto dyskutować. Podjęliśmy decyzję, a jeśli się nie zgadzasz, do diabła z tobą, idź wyślij siebie do Ameryki. Nie na próżno my zwani zdrajcami, nie na próżno jesteśmy nękani. Święte słowa Lwów na zawsze Polski pamiętamy z czasów Piłsudskiego. Święte słowa Lwów na zawsze Polski pamiętamy z czasów Piłsudskiego. Nie na próżno my zwani zdrajcami, nie na próżno jesteśmy nękani. Święte słowa Lwów na zawsze Polski pamiętamy z czasów Piłsudskiego. Święte słowa Lwów na zawsze Polski pamiętamy z czasów Piłsudskiego.